Akacjowa trzydzieści osiem to popularna hiszpańska telenowela, którą można oglądać na antenie T V P jeden. Fabuła serialu skupia się na codziennym życiu mieszkańców pensjonatu przy ulicy Akacjowej w Madrycie, miejscu, gdzie nie brakuje emocji, tajemnic i zaskakujących zwrotów akcji. Co wydarzy się w siedemset piątym odcinku, zaplanowanym na wtorek, szesnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Akacjowa trzydzieści osiem, odcinek siedemset pięć streszczenie szczegółowe. Antonio przyznaje się przed Rosiną i Libertem, że to on ukradł naszyjnik i wstawił do lombardu. Obiecuje, że wkrótce go odzyska. Nie uzyskuje jednak przebaczenia rozżalonego ojca. Ursula, uprzedzając zamiary Blanci, wyjawia zszokowanym sąsiadkom, że Blanka to jej córka. Arturo płaci Rosinie czynsz za trzy miesiące z góry, gdyż wyjeżdża za granicę. W czasie wywiadu Celii dla periodyku Wieści Carmen dolewa jej do wina środek usypiający. Akacjowa trzydzieści osiem. O czym jest serial? Poznajemy losy Carmen, młodej ciężarnej kobiety żyjącej pod jednym dachem z przemocowym mężem. Gdy pewnego wieczora mężczyzna wraca pijany do domu i usiłuje zgwałcić żonę, ta w akcie samoobrony uderza go twardym narzędziem w głowę. Przekonana, że go zabiła, zabiera kilka kosztowności i wraz z matką zakopuje ciało w lesie, a następnie ucieka w siną dal. W trakcie ucieczki rodzi córeczkę, której nadaje imię Inocencia. By chronić dziecko, zostawia je w przyklasztornym przytułku, obiecując, że kiedyś po nie wróci. Sama wraz z matką udaje się do miasteczka, w którym mieszka jej brat, jednak po drodze stan jej zdrowia znacząco się pogarsza. Ratuje ją lekarz, który szybko zaczyna się nią interesować. Następnie Carmen i matka zmieniają tożsamość. Od tej pory główna bohaterka nosi imię Manuela i zatrudniają się jako pokojówki w budynku przy tytułowej Akacjowej trzydziestu ośmiu.